Dzień dobry wszystkim, nazywam się Oleksandr Yeroshkin i dzisiaj będziemy analizować kolejną grę. Tym razem pomiędzy Marcinem a Marią, gdzie Marcin, grając czarnymi, zdobył znaczącą przewagę w postaci czterdzieści pięć i pół punkta. Jest to gra z rundy pierwszej z grupy K w sezonie piętnastym w internetowej Lidze Go. Zatem przejdziemy do samej gry. Jak widzimy z wykresu, który generuje nam K T G O, to raczej prawie całą grę czarny prowadził, a od sto osiemdziesiątego ruchu ta przewaga była w pięćdziesiąt punktów, prawie pięćdziesiąt punktów, co było już nie, na, nie do nadgonienia. Ale był jeden kawałek gry, gdzie białe prowadzili i skupimy się raczej na tym kawałku, przez to, że jest to taki bardziej <laughs> bardzo newralgiczny punkt dla obydwu graczy, przez to, że cała gra rozwiązała się tu, a raczej tu już były skutki tej gry. Również chciałbym na początku zaznaczyć to, że nie zostawiajmy ko do, no tak nierozegranych. Rozumiem, że przewaga jest duża, ale raczej przyzwyczajamy się do tego, żeby domykać, dogrywać takie koło, żeby nie, nie liczyć to jako punkty, tak? Bo w tym momencie O G S wliczył to do punktu, a tak to nie jest. Także dobrze. Taka nutka dygresji. Wracamy do samej gry. Raczej gra była standardowo, zaczyna się od bardzo popularnego teraz Joseki i tu raczej mm, nie za bardzo lubię ten skok. Tym bardziej, że w tej sytuacji, bo tu są różne problemy, różne wykorzystania tego ruchu, tym bardziej, że ten A wciąż działa i niby wizualnie ten ruch daje dużo, czy tam może nie dużo, ale więcej punktów, ale raczej trzeba wliczyć ten A i raczej tych punktów jest dużo mniej, a może nawet tak samo. Także mi się wydaje, że lepiej tak nie grać. Tu lepiej wybierać pomiędzy A lub B i raczej ja wybrałbym teraz A z punktu widzenia, że tu jest jednak to komoku, które jeżeli będzie dokończone, to raczej patrzę w tą stronę. Także z mojego punktu widzenia ja by zagrałbym teraz A, a nie taki dal-, dalszy skok. No ale dobrze, tu czarny rozegrał standardowo. W tym momencie zagraliśmy tu, też dosyć standardowo. Widzimy tam różne ruchy, niektórzy tam do Sansano albo tak rozgrywają. Można rozegrać ten ruch, też taki powiedzmy troszeczkę popsuć plany przeciwnika. Również jest akceptowalny skok przez trzy, który będzie podmywać tu ten wpływ czarnego. Także raczej, raczej są dużo, są dużo wariantów, ale raczej to jest jeden z dostępnych, także tu nie ma o, o tym dużo mówić, nie ma co o tym dużo mówić. Także ze względu czarnego wybraliśmy dobrze, biały też nie miał dużego wyboru, wyprowadziliśmy takie joseki i tu raczej ja by powiedziałbym, że to jest ok. Z mojej perspektywy ja tylko by prawdopodobnie wydłużyłem by jeszcze jeden raz, tym bardziej, że ten kamień już można wykorzystać. Czarny tu nie uzyska więcej, więcej terenu, czym może uzyskać, tak? Dalej czym w A, czy tam w B skok, skok mu nie zrobić, także możemy wydłużyć się i raczej jeszcze raz, bo czemu nie? Niech sobie czarny wydłuży się i tak będzie gdzieś tu, to jest jego koniec. Także możemy nawet zbudować, tu możemy liczyć na to, że jeżeli czarny nie domknie, to możemy go podmyć, ale teraz ten atak jest troszeczkę, z mojej perspektywy troszeczkę lepszy. Może tak, może tak, żeby też również było jakieś tu zejście, czy tam połączenie i tak dalej. Także moim względem jest ok. Lub jeżeli tego nie chcemy, można popatrzeć na to z tej sytuacji, że możemy zagrać tu i raczej dalej na przykład jeżeli czarny pójdzie tu, to to jest naturalne, że gramy tak, tak i tak i teraz atakujemy ten kamień, ale może być całkiem nie, e, całkiem pasujący do tej sytuacji ruch i na przykład czarny zagra tak. Jeżeli czarny zagra tak, to rzeczywiście możemy cofnąć do tego, do tego joseki. Jeżeli czarny zagra tak, to oczywiście nadal możemy tu zaatakować. Jeżeli czarny nie zagra tak, a na przykład, no nie wiem, zazwyczaj tu kosumi grają, no na przykład zagrajmy kosumi, to nadal możemy albo dograć tu joseki, albo zagrać tak. Wszystko jest w naszej dostępności, raczej, raczej nie widzę problemu, tym bardziej, że możemy jakoś tak zagrać. Jeżeli ktoś zagra tak, to raczej to nie jest żadnym dla nas problemem, możemy spokojnie dograć tu. Wciąż mamy jakieś A, wciąż mamy jakieś tu podmycie, także raczej to nie jest jakimś tam super dużym terenem, a nasza ściana nie jest y, aż taka słaba, tym bardziej, że my mamy różne wejścia i ten, te dwa trójkąty, no jednak, czy tam <laughs> dwa, dwa punkty, które oznaczyłem trójkątami, raczej zmieniają y, tą pozycję jednak lepszą, robią ją lepszą dla białych. Też z mojej perspektywy jak najbardziej mm, można nawet było tak rozegrać. No okej, zagraliśmy od razu tak. Mm, może przez to, że ta ściana teraz mniejsza, to to wygląda nie takie groźne i wydaje mi się, że czarny może sobie pozwolić powiedzieć, yy, nie chcę odpowiadać, na przykład niech biały zabierze, jeżeli zmoże, bo nie wiadomo jeszcze jak to zabrać. Prawdopodobnie wydłużać tą ścianę, jakoś próbować, próbować to ocalić jakąś kejmą, ale raczej tu też znowu nie będzie dużo terenu, także ja bym proponował teraz za czarnych tą jedynką. No dobrze, tu zagraliśmy ok, tu raczej, raczej nie było dużo błędów, bo jak widzimy nawet z wykresu, raczej to była równa gra i raczej jeżeli popełnialiśmy błąd, to popełnialiśmy równoważny błąd, co i nasz przeciwnik, także raczej, raczej jest ok. W tym momencie moja jed-, taka jedna uwaga, ja by tu nie grałem, tylko z tej perspektywy, że i tak, i tak tego nie da się pociąć i później to zobaczymy dlaczego. I stąd była taka duża przewaga i raczej, raczej tu no, sytuacja wymagała li-, liczenia i ja by jednak zagrałem chociażby jeden raz tu, nawet jeżeli chcemy tam pociąć, nie wiem z jakiej tam powiedzmy perspektywy na to patrzymy, ale na pewno ta wymiana jest potrzebna, żeby ocalić te dziury, żeby ich nie było. Także ja by tą wymianę zrobiłem i może później nawet zagrałbym tu. Albo tam do Sansana, jak to woli. Ale raczej tu cięcia nie ma, bo próbując teraz rozciąć, tak wzmocniliśmy tą sytuację. Oddaliśmy ponuki, co już jest duże, bardzo duże. Oddaliśmy ponuki i zagraliśmy tu, co jest dużym błędem tylko z perspektywy tego, że mogliśmy zagrać tak. Na przykład, jeżeli czarny teraz zagra tak, możemy grać w innym miejscu, ale mamy perspektywę może chociażby zdobycia jakiej, jak, jakiegoś terenu, albo może nawet życia. Również mamy jakieś tam Atari, które możemy później wykorzystać. Raczej ja by grałbym tak. Pod względem tego ruchu, co zagraliśmy w grze, no to wygląda to dosyć dziwne, bo widzimy to, że od razu będzie Atari i raczej tu nie ma wyboru i musimy tak grać, tak jak w grze, tylko czarny ma bardzo dobry i efektywny ruch, to znaczy wydłużenie w dół, no i nic z tym zrobić nie możemy. Nawet gdyby czarny zbił, to też dużo z tym zrobić nie możemy, przez to, że czarny siebie uratować spokojnie może w taki sposób i tyle. I też są problemy. Także moim zdaniem to po prostu jest niepoliczone i raczej tego nie trzeba ciągnąć. Raczej zagrajmy gdzieś indziej, zagrajmy na przykład, jeżeli... Hmm, albo na przykład tak, od razu. Niech czarny, powiedzmy, też nie wiem, to też jest problem, bo wszystko przez to, że za dużo dziur. Nie, nie da się tego na, naprawić niestety w żaden sposób, przez to, że nawet jak zagramy tak, tak, tu pójdą Atari, tu pójdą Atari.
I później tu pójdzie Atari, tu pójdzie Atari i złapają nas drabinkę, także po prostu za dużo dziur. Także jedynie co możemy zrobić, to przygotować się. Jeżeli widzimy te drabinki, to raczej zagrać gdzieś jako łamać drabinkę, coś w tym stylu, albo tak, żeby czarny nie widział, powiedzmy. Przygotowywać się do tego wszystkiego, bo teraz raczej, raczej nie. Raczej nic z tym nie osiągniemy. Także to był straszny błąd, który, no, straciliśmy dwadzieścia punktów. Te dwadzieścia punktów po prostu są tu, tak? Musieliśmy zdobyć jakąś kompensację za to, że oddaliśmy to i oddaliśmy to. Nic nie uzyskaliśmy i jeszcze dodaliśmy tu swoje, swoje tereny. Także raczej, raczej wyszedliśmy z tego mega niedobrze. Stąd teraz sytuacja jest, no nie to, że tragiczna, ale ciężka do wygrania. Zrobiliśmy co mogliśmy i tak naprawdę wyrównaliśmy tą sytuację, ale no było ciężko. Było ciężko. Tu mojemu zdziwieniu, nie wiem skąd pochodzi ten ruch, bardzo często go widzę dla czegoś, ale to nie jest Joseki. Joseki jest takie i <laughs> nie zmieniajmy tego, bo dlaczego, dlaczego, dlaczego wydłużyć się w dół, jeżeli możemy za-, zabrać trochę, trochę więcej. Tu tak z ciekawości to kontynuacja byłaby taka, taka i możliwe, że biały by zagrał tu, albo w innym miejscu, powiedzmy teraz tu. Można, jeżeli ktoś nie lubi zostawiać tak się ścianę samotnią, to tu. Chociaż to nie jest taka samotna ściana, bo jednym ruchem wystarczy, żeby ją przeżyć, także raczej wszystko jest ok. No ale to jest tak trochę dziwny, trochę dziwny ruch tylko z tej perspektywy, że o, no oddajemy, oddajemy po prostu teren teraz białemu. Tu biały nawet mógł sobie spokojnie tu zagrać. Ten narożnik nie jest aż taki duży jak wpływ tego kamienia, także raczej ja by zagrałbym tu, bo tu trzeba oczekiwać, że czarny może zagrać tak, tak i tak. Jakoś zbyt płasko jesteśmy, także ten ruch podobnie działa, tylko mniej terenu zabiera białemu i sobie też, także raczej, raczej sugerowałbym coś takiego za czarne zagrać. Mm, tu jest wszystko w miarę ok. Musimy tak grać, wszystko jest dobrze. No i raczej, raczej tu nie robimy żadnego takiego dużego błędu. Rozgrywamy, rozgrywamy dosyć fajne joseki. O, tu nawet mojemu zdziwieniu czarny rozegrał to joseki, chociaż ja myślałem, że zagra, zagramy coś takiego, później tak. No ciekawe, bo tu jest ponuki, która <laughs> zabiera te a, trzy kamienie, także tu jest, wszystko jest żywe. Jeżeli biały tu zagra, to de facto nic nie zabierze.
I można było coś spróbować jakoś zakombinować e, i wykorzystać swoje moce. Także raczej, raczej to mnie zdziwiło, chociaż to według KataGo, ja też sprawdzałem Lilo według e, tych dwóch programów, raczej to jest dobry ruch, także wszystko jest ok. Dalej zagraliśmy tak i tu czarny wymienił taki ruch. No może, może tak, bo to jest sente. Raczej nie wydłużę się dalej, bo nie ma po co. Nie potrzebujemy tego wydłużenia. Jeżeli zabiorą nam ten jeden kamień, to no nieważnie, nic się nie stało. A dwa kamienie już będzie szkoda. Chociaż znowu, według A I to jest dopuszczalny ruch, jedynie że prawdopodobnie czekałem na kontynuację jakąś taką. Także pod moim względem zagraliśmy Jose ruch. Jest dobry, ale raczej ja by tu kontynuowałem w taki sposób, że zagrałbym tu. Albo, albo tu. No rozwijałem to mojo. Ten ruch mi bardziej podoba, bo on jest na styku dwóch mojo, tak? Przeszkadza białym, buduję namy. Także pod moim względem lepiej byłoby tak. Tu raczej, raczej wszystko jest w miarę ok. Tu ciekawa i troszeczkę i ciekawa i dziwna odpowiedź, tylko pod względem tym, że zazwyczaj w takiej sytuacji, kiedy już tu niby zamknięte i biały dużo tu terenu sobie nie zbuduje, to raczej grają jakoś tak lub tak i jeżeli biały teraz wybiera, to e, zabierają ten cały teren. I pod moim względem to, to albo byłoby równoważne, albo czarny by zabrał więcej. Także ja by zagrałbym tak i zagrałbym jakiś inny tam ciosek. I powiedzmy, biały mógł tak zagrać, tak, tak. Chociaż nie wiem, nie wiem, czy z tym ponuki coś się uda <laughs> tu zrobić. Może nie. Może trzeba było i... Hmm. Wygląda na to, że, że będzie ciężko po prostu coś zrobić. Także po prostu jeżeli mamy tu moc, zazwyczaj, bo już nie chcę tak kłamać, bo można, można prawdopodobnie i tak zagrać, nie to, że kłamać, a, a tracić czas na liczenia, a, przez to, że tu może być i tak, może być tak, nie chcę przypadkiem powiedzieć źle, ale wygląda na to, że z tym ponuki będzie ciężko przeżyć, a nawet jak przeżyją, to mamy już tu otwartą inwazję i raczej tego terenu, no tak osiemdziesiąt procent z niego nie będzie, a to jest dobra wymiana. Także raczej tu Bardzo miękko zagraliśmy i tu straciliśmy punkty. I to widać, że straciliśmy. To jest błąd, nie wiem skąd on pochodzi. Jeżeli gramy, to raczej taki cioseki i tyle. Tu nie trzeba się bać. To raczej jest taki misklik. I dobrze biały tu zareagował. Też ciekawe, że bronimy ten jeden kamień, chociaż to byłoby znacznie większe. Gdyby zagrali tak, gramy nawet w innym miejscu, bo no tu na przykład jest więcej. To było takie, nie chcemy nic oddać, ale w zasadzie oddajemy i tak dużo. Także no tracimy, po prostu straciliśmy to dużo. No dalej nadgoniliśmy, fajny ruch, ciekawy, bo to jest takie mm, rozpoczęcie ataku e, dosyć w niestandardowy sposób, bo zazwyczaj atakują z daleka, ale fajnie. No i dalej biały popełnia błąd, który oceniają nam kategorii siedem punktów. Raczej, raczej tu trzeba zagrać tak. I co temu skutkuje? Bo jeżeli czarny zagra tu, to nic się nie szkodzi. Zagramy tak, tak, tak. No będzie walka, okej, będzie walka, ale raczej nie, nie będzie tak źle. Przez to, że tu możemy tak, to jeszcze ono żyje, ale tam są jakieś cięcia. To znaczy czarny nie może tu wydłużyć się, bo my uruchomimy tą cięcie i zabierzemy te kamienie po lewej stronie, także raczej możemy zagrać tak, także to jest w miarę ocalone. Na ten ruch możemy, nie wiem, nawet zignorować, bo nawet jeżeli czarny zagra tu, to my możemy na tych kamieniach grać dalej i coś tam próbować, tym bardziej, że mamy takie ruchy. Może to byłby jakiś, powiedzmy, idea tego wszystkiego, tym bardziej, że popatrzcie to na to z innej perspektywy. Na, nawet jak czarny to wszystko zabiera, my mamy teren tu, my mamy teren tu, jeżeli jeszcze tu coś zrobimy, to no, jest szansa, że naprawdę no, wygramy i raczej zyskujemy na tym wszystkim. Także tu dziwnie czarny zagrał, że tu czemu zignorował, bo z perspektywy no takiego prostego pytania, dlaczego ignorujemy? Bo de facto mm, to nie jest krytyczny ruch, tu się zgadzam. Czarne po, białe po prostu grają tu i wszystko jest ok. Znowu wybieramy niekrytyczny ruch, bo białe w zasadzie prawie żyją. Jeżeli tam nawet potniemy, to nie dużo zabierzemy, naprawdę nie dużo. Przecież żeby zabić tą grupę, to i tak trzeba będzie wygrać ko. To znaczy, gdyby zagraliśmy na przykład tu, zaatakowaliśmy to i zagrano byłoby tak, to jeszcze trzeba wygrać ko. Także raczej Gramy w złym miejscu. Tu, no okej, ale to taki ruch, który no ocala coś, ale nie dużo zabiera. To jest ważny ruch, który nam teraz Katago pokazuje, przez to, że no po prostu <laughs> nie ma, ja, nie ma takiej dobrej odpowiedzi. Zabieramy tam praktycznie całość i będzie po, po prostu ciężko z tym coś zrobić, nie? Z tym ruchem. Także to raczej takie tesuji, no, czy tam ala tesuji. Mm. To jest wszystko ok, tylko tracimy, tracimy, tracimy moc, potencjał, przez to, że mogliśmy tu zagrać lepiej, a wygląda na to, że zaczęliśmy atak, zrobiliśmy sobie słabe dwa kamienia i no w zasadzie nic z tym więcej nie zrobiliśmy. I tu dlatego powstał taki problem, że biały sobie spokojnie tu grał, spokojnie sobie robił to, co chce. Na koniec prawie zabraliśmy, chociaż wygląda na to, że czarny zrobił błąd. I teraz pytania, możecie spauzować też również, pytanie w czym teraz, dlaczego te Atari nie jest takie dobre według A I? Moim zdaniem, mm, moim zdaniem ten ruch jest ok, tylko tu trzeba popatrzeć pod inną pryzmą, tak? On jest bardzo dobry, jeżeli patrzeć tylko na to, że chcą ocali, chcemy ocalić te kamienie. Ale jeżeli popatrzymy pod pryzmą tego, że biały przecież może zagrać tak i nawet jeżeli czarny zabierze tu, to biały zagra tu. Ja by byłbym mega zadowolony z tego rozgrania. Czarny stracił tu mnóstwo kamieni, pozwolił nam jeszcze tu zagrać jakoś tak lepiej, wzmocnić się. Nie na sam koniec to stracił. To jest trochę tak bez sensu i to jest dużo kamieni. Także po, pod moim względem biały popełnia bardzo duży błąd grając tu, tylko przez to, że mógł to zabrać. No i teraz mamy problem, że zagraliśmy tu, to dziwna wymiana, raczej straciliśmy groźby, no i wróciliśmy na, powiedzmy, do pozycji równej, chociaż mogliśmy naprawdę uzyskać dobrą przewagę. No i teraz pytanie, dlaczego biały na przykład nie wykorzystuje jakieś, nie wiem, terenowe takie wsęte ruchy? Przecież to jest bardzo, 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 no intuicyjny można tak powiedzieć, bo wsęty i na czasie, a po drugie, no jeżeli nie tu, no to tak naprawdę gdzie? Bo No ciężko teraz odpowiedzieć, tak nie odpowiemy, musimy jakoś żyć. Zagrajmy tak, prawdopodobnie coś takiego. Później możemy tak zagrać. Atakując tą grupę możemy naprawdę ocalić. Nie musimy jakoś biegać i tak dalej. Na pewno nie tak. Jeżeli chcemy już tu zagrać, to troszeczkę aktywniej, aktywniej. Musimy nazbierać mocy, czy tam obszaru, troszeczkę łatwiej zagrać, rozszerzyć to wszystko, a później tylko e, przeżywać tym wszystkim. Także raczej, raczej tu popełniamy błędy, z których później nie, nie udało się wy, wybrnąć, bo nawet ten ruch, e, no on jest po prostu taki za daleki. Nam nawet czarny to udowadnia teraz jednym ruchem. I raczej tu można przygotować się do niego, chociażby skok albo coś w tym stylu. Ja znowu by wracałem do tego lub do takich ruchów, do takich ruchów, cokolwiek robić na bazie problemu przeciwnika. Przeciwnik też ma swoje, swoje tam problemy, które możemy wykorzystać. Bardzo dobry, możliwe nawet nietypowy sposób, ale naprawdę wykorzystać. Tu zagraliśmy, ja by powiedziałbym, mega nierozsądnie, tylko pod względem tym, że jeżeli gramy tak, to de facto nie liczymy punkty. Bo ten ruch oznacza to, że przegrywamy. Czarny łączy i przegrywamy po punktach. Dobrze, przeżyliśmy, ale przegramy po punktach. Nie możemy sobie pozwolić takiej, takiego ruchu, przez to, że jeżeli popatrzeć na sytuację z tej strony, że zagramy tu, czy tam powiedzmy tu, to są punktowe ruchy i to, i te by ruchy pokazywali to, czy tam rozumienie nasze, że my liczymy te punkty i raczej uświadamiamy, że jest bardzo równo i trzeba coś z tym robić. Bo w tym przypadku żyjemy, ok. Tylko po tym ruchu ja nie wiem, jak my nadgonimy teraz czarnego. Po prostu jest mega ciężko nadgonić. Dalej graliśmy już takie standardowe ruchy. Raczej, raczej tu nie popełniamy błędów, błędów żadnych. Tu dziwny ruch na przykład czarnego, bo e, ja nie rozumiem, dlaczego <laughs> czarny tu zagrał, co chcieliśmy tym uzyskać. Biały takie, takie żyje, wszystko e, bardzo dobrze. Tu nie zrozumiałem teraz... E, mm, nie zrozumiałem teraz białego, bo dlaczego tak? Prawdopodobnie chcemy zagrać punkty, ale robimy bardzo niekorzystne ko, które może nam dużo popsuć.
Teraz w ogóle trzeba uważać na, jeszcze na ten ruch. Mo-, może trzeba byłoby zagrać B, spróbować się połączyć, chociażby czymś. Nie wiem. No, wygląda na to, że robimy sobie niepotrzebne ko. Gramy to ko. Mm. No tych groźb po prostu jest dużo, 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 tych dużo groźb. Przegrywamy to ko za to, żeby zbić trzy kamienia. Mm. No, bardzo, bardzo nietypowo rozegraliśmy tą sytuację i później wyszło na to, że po zagraniu tu w zasadzie nie możemy pozwolić sobie tu zagrać. Musimy zagrać gdzieś tu. Te dziury są bardzo, bardzo ważne. I stąd posypaliśmy. Stąd posypaliśmy. Cały czas oddajemy punkty, oddajemy punkty, oddajemy punkty, oddajemy punkty. No i tyle. No i już po grze. I w zasadzie, no cóż tu powiedzieć. Prawdopodobnie ten ruch nam e, popsuł grę, tak? Po prostu trafiliśmy w trybki, cały czas musimy odpowiadać. Chociaż ja by powiedziałbym, że jeżeli teraz popatrzymy na tą sytuację, no to może warto byłoby zaryzykować, zagrać tu. Jeżeli gramy tu, to prawdopodobnie te takie ruchy byłyby w sentę. Także tu jest duża szansa, że przeżyjemy i wszystko byłoby ok. Za czarnych bardzo dobra gra, ja bym powiedział mega dobra gra, jedynie co my zrobiliśmy, to tu atak dziwny. Czemuś odszedliśmy od ataku. Jeżeli, jeżeli już zaczęliśmy atakować, no to kontynuujmy. Zacznijmy ten atak, zacznijmy. Przecież nawet popatrząc na to, na ten teren i ten teren możliwy do zdobycia, no to tu jest więcej. Także po prostu dla czegoś przyłączyliśmy w złym etapie. Później oczywiście wróciliśmy do tego wszystkiego, jakoś nam się udało, ale raczej to były błędy białego, a nie to, że my tak dobrze graliśmy. W tej sytuacji oczywiście, tylko w tej, w tym rozegraniu tego, tego ataku, tak? I raczej tu biały mógł sobie spokojnie spróbować jednak odciąć, zabrać i prawdopodobnie byłaby to znacząca przewaga. Także tyle chciałbym powiedzieć na zakończenie. Bardzo dziękuję za oglądanie tego filmiku, czy tej analizy i zapraszam do kolejnych odcinków.